Dzisiaj trochę o strachu. Bać można się wielu rzeczy, ale najczęściej to jest ten nowy początek, zmiany. No i teraz dlaczego aż tak bardzo się boimy? Wszystko przez to, że jako ludzie mamy niezwykłą zdolność do przyzwyczajania się do nawet najgorszych sytuacji. To dlatego tak długo tkwisz w czymś, co jest złe. Albo w sytuacji, która w żaden sposób cię nie rozwija. Dlaczego? Dlatego, że umysł chce cię chronić. To jest stare, to jest znajome, więc będzie ci podsyłać te wszystkie opcje, dlaczego jednak warto zostać w tym układzie, w danej sytuacji i tak dalej. A z kolei, kiedy będziesz myślała, myślał o czymś nowym, nowy związek, nowa praca, zmiana siebie, przepracowanie swoich traum, rozpracowanie, dlaczego się tak zachowuję, to wszystko teren nieznany, a więc dla twojego umysłu straszny. Twój umysł podsuwa ci cały czas czarne scenariusze, przez co nakręcasz się oczywiście coraz bardziej. Czy można przestać się bać? Tak. Zawsze powtarzam, że najważniejszą rzeczą, którą możemy dla siebie zrobić, to jest przestać wierzyć w każdą głupią myśl, która się pojawia w naszej głowie. To znaczy taką, która jest dla ciebie niekorzystna. Mówię o tych, które sprawiają, że czujesz się jak kupa. Albo o takich, które właśnie podsuwają ci te czarne scenariusze, przez które się boisz. Z kolei strach przed przepracowaniem siebie to znowu jest zanurzenie się trochę w czymś, co jest bardzo nieprzyjemne. To znowu spojrzenie na lata błędów, ale i zachowań, sytuacji, które nie powinny były mieć miejsca, ale mimo wszystko się zdarzyły. I czy to jest proste, czy to jest łatwe? Nie. Ale za to jakie daje efekty? Przede wszystkim daje wolność. No i daje też stalowy mental, dzięki któremu przestajesz się bać.